W drugiej połowie kwietnia w Czerwieńskim Miejskim Ośrodku Kultury zagościła najbardziej utalentowana młodzież całego powiatu rybnickiego. Wszystko za sprawą koncertu Młodzieżowego Festiwalu Muzycznego, który już od wielu lat zrzesza młodych wokalistów i wokalistki. Jednymi z laureatów zostali członkowie wywodzącego się z Pieców zespołu Singers, w składzie którego prawie zawsze występuje Mateusz Piecowski. Tym razem nie mogło być inaczej, a członkowie zespołu podkreślają, że występy na tego typu festiwalach nadal sprawiają im wielką frajdę.
Nam zawsze się super śpiewa, jeśli wiemy, że jest w ogóle tyle ludzi wokół i możemy się pokazać wszystkim. Także my zawsze czerpiemy z tego przyjemność, czy to jest koncert laureatów, czy to jest konkurs.
Podobną radość z muzykowania przejawiają członkowie zespołu muzyki dawnej Fermata ze szkoły podstawowej nr 3 w Rybniku. Specjalna nagroda starosty rybnickiego również im przypadła w udziale.
Utworami się nie zajmujemy, nasza pani Krupka nam te utwory znajduje, a my po prostu później ćwiczymy i gramy. <laughs>
A jak się gra taką muzykę troszeczkę już nie na czasie?
No dobrze, nie jest źle.
Dobra, trudno to opanować?
Nie. Jak się ćwiczy, to jest dobrze.
Wymienienie wszystkich laureatów konkursu zajęłoby bardzo dużo czasu, to też powiedzmy jedynie, że zdolnych piosenkarzy czy zespołów w powiecie rybnickim nie brakuje. Co więcej, niewykluczone, że wielu spośród nich już wkrótce zdobędzie większą lub mniejszą sławę. Takie konkursy znacznie to zadanie ułatwiają, a ponadto zapewniają młodzieży ciekawe doświadczenia.
Najłatwiej jest otworzyć komputer i wtedy to nic nie kosztuje. A myślę, że taki festiwal, spotkanie z moimi kolegami, koleżankami sprawia, że czujemy się w tej muzyce jakoś bardziej zaangażowani, jest nam po prostu raźniej.
Raźniej robi się również z pewnością tym, którzy są wyjątkowo wyczuleni na dźwięk i muzykę, bo dzięki tej młodzieży mogą oni mieć nadzieję, że wkrótce ponownie wśród piosenkarzy czy zespołów muzycznych najważniejsze będą umiejętności i, co tu dużo mówić, prawdziwy talent.
A ja mam psa, a ja mam psa.
Pozostańmy w Czerwionce Leszczynach i tamtejszym Miejskim Ośrodku Kultury. Wczoraj również odbył się tam bowiem konkurs, jednak o nieco innym charakterze. Owszem, na scenie ponownie pojawiła się uzdolniona młodzież, jednak tym razem nie umiejętności wokalne czy muzyczne były najbardziej cenione. Wczoraj młodzież na czerwieńskiej scenie recytowała i wcielała się w przeróżne role, jak to w trakcie przeglądu teatralnego wypada. Zjechali na niego przedstawiciele placówek specjalnych nie tylko z powiatu rybnickiego, ale z całego regionu.
Jest to młodzież wyjątkowa. Są tutaj oczywiście dzieci, bo w tych bliskich spotkaniach, bo tak się nazywa ten festiwal, uczestniczą dzieci i młodzież.
Dla mnie ten przyjazd jest zawsze ważny i zawsze jest wyjątkowy, bo to jest nieprawdopodobnie prawdziwe. Ja tutaj ciągle się wzruszam i mam kłopot na samym końcu, żeby ocenić. No festiwale mają taką zasadę, że trzeba powiedzieć, kto był najlepszy, wybrać te nagrody główne. Natomiast ja tutaj przyjeżdżam i nigdy nie jestem rozczarowana. Zawsze jestem naładowana ich emocjami, uczuciem nieprawdopodobnym, podejściem do tematu teatr. Dla mnie to jest duża, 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 duża frajda i bardzo duże przeżycie.
Wczorajsze występy były również ogromnym przeżyciem dla tej młodzieży, która na co dzień znajduje się pod opieką przeróżnych placówek specjalnych. W ich przypadku występy na scenie to nie tylko chęć pokazania się przed publicznością. Poprzez takie występy oni stają się przede wszystkim pewniejsi siebie, a to niejako przy okazji wpływa pozytywnie na jakość ich występów.
Jestem zaskoczona, że w tym roku pokazano, że można się bawić na teatr na różne sposoby i to jest fajne, że instruktorzy się rozwijają. Mam wrażenie, że chyba gdzieś jeżdżą na jakieś zajęcia, na jakieś warsztaty, bo to jest widoczne. Są takie smaczki teatralne i dla nas jury, którzy tutaj siedzimy, obserwujemy i niestety oceniamy, jest podwójna zabawa, bo mamy coś dla siebie, no i publiczność oczywiście też.
Kolejny przegląd oczywiście w przyszłym roku.